Spotykamy się dzisiaj pod Magnolią, aby oznakować jednoślady naszych wrocławskich rowerzystów. Musimy zadbać o ich bezpieczeństwo. Jest to bardzo ważne, ponieważ teraz w dobie pandemii większość osób jeździ rowerami. Pamiętajmy o tym, aby dobrze zabezpieczyć swój jednoślad oraz o tym, aby go oznakować. Wystarczy, tak jak dzisiaj, przyjechać pod Magnolię, mieć przy sobie dowód osobisty, dowód zakupu roweru i przystąpić do programu prewencyjnego Twój rower, Twoja własność. Jeżeli złodziej będzie miał do wyboru dwa rowery, rower oznakowany oraz rower nieoznakowany, prawdopodobieństwo jest takie, że wybierze rower nieoznakowany. Jest to akcja typowo prewencyjna. Zapraszamy.
Centrum Handlowe Magnolia Park jest pionierem w organizowaniu tego typu akcji we Wrocławiu. Wszelkie działania związane ze znakowaniem rowerów cieszą się bardzo dużą popularnością wśród naszych klientów. Jesteśmy bardzo zadowoleni z efektów, bardzo dobrych, pozytywnych efektów ze współpracy z policją, z Komendą Miejską Policji. Akcja znakowania rowerów jest tradycją Magnolii. Dbamy o bezpieczeństwo nie tylko w naszym obiekcie, ale i też na terenie całego miasta. W związku z tym tego typu działania są bardzo potrzebne.